Witam, kochani, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Przychodzę dzisiaj, moi drodzy, do Was z czytaniem ogólnym, czytanie na życie, na tą chwilę, na teraźniejszość, nie na później, nie na przeszłość, tylko na teraźniejszość, życie, praca, rodzina, miłość, zdrowie, wszystko tutaj za chwilkę zobaczymy. Oczywiście z kim ma rezonować, niech rezonuje. Zobaczmy, co tutaj, moi drodzy, mamy. Na spodzie to sobie zostawimy na koniec. Zobaczmy tu, co widać. Z tego, co widać tutaj, moi drodzy, na tych ściankach, to ta osoba, która mnie ogląda, nie ma wolnej przestrzeni dla siebie. Nie ma chwili tak naprawdę czasu dla siebie. To jest osoba, która jest bardzo zapracowana w tym momencie. Ale też, moi drodzy, są tutaj tej osoby sukcesy. Sukcesy finansowe, których jeszcze może tak naprawdę nie widać, ale one tak naprawdę idą. Też, moi kochani, widać tutaj ukryte jakieś zdolności tej osoby, która mnie ogląda. Tu jest bardzo dużo takich spraw, można powiedzieć, kariery. Ktoś, kto mnie ogląda, odkryje w sobie niedługo jakąś żyłkę, smykałkę, talent. Będzie to bardzo dobra kariera, moi drodzy, dla Was. Kariera zawodowa. Idą naprawdę istotne zmiany. To są takie dobre zmiany. Widać takiego smoka tu, moi drodzy. On zwiastuje początek udanej passy w życiu. Naprawdę, uwierzcie. Widać parę małych żabek. To nie są jeszcze wielkie jakieś, moi drodzy, gratyfikacje, ale te pieniądze do Was idą. Tak naprawdę musicie w to uwierzyć. Tutaj jest bardzo dużo spraw związanych z zawodem, z pracą. Wy odkrywacie w sobie talent tak naprawdę. Sprawy związane z domem, widać dom, widać bardzo dużo obowiązków. Ta osoba, która ogląda mnie, ma bardzo dużo obowiązków, dużo trudności w tej chwili takich życiowych.
Ale nie martwcie się tak zbytnio, bo tutaj, moi drodzy, wielkie spełnienie dla Was. Widać te gwiazdki małe. Idzie rozwój tak naprawdę bardzo intensywny, spełnienie Waszych marzeń. Tą jedną gwiazdeczkę widać bardzo, bardzo ładnie. Tutaj dbajcie o swoje zdrowie również, bo widać takie liczne, drobne krzyżyki. Na przykład tu, ale też gdzieś był jeszcze jeden krzyżyk taki malutki. Uważajcie właśnie na swoje zdrowie, na przeziębienia, szczególnie w tym okresie, bo mogą być bardzo uciążliwe. Tutaj, kochani, przytłaczają Was te sprawy domowe, sprawy rodzinne. Nie ma czasu na odpoczynek. Wkrótce, moi kochani, podejmiecie jakąś bardzo trafną decyzję finansową w sprawach finansowych. Tutaj też widać trzy osoby zaangażowane, trzy głowy, trzy osoby zaangażowane w życie rodzinne. Może bardzo się wspieracie. Tu jest tak jak gdyby wzajemne dogadywanie się, porozumiewanie się. Macie też pomocną dłoń, macie filar, macie oparcie w jakiejś osobie, z którą przebywacie albo mieszkacie w tej chwili, moi drodzy. Jest dużo wsparcia. Szykuje się, moi kochani, takie troszeczkę rozluźnienie, ale jeszcze nie teraz, to jeszcze troszeczkę potrwa. Teraz, tak jak widzicie, tu nie ma wolnej przestrzeni, tu jest bardzo mało wolnej przestrzeni. Ale już te wasze obowiązki, te wasze sprawy domowe wyjaśniają się i będzie troszkę przestrzeni. Otrzymacie też jakąś pomoc od kogoś w niespodziewanym momencie. Ktoś was obdarzy jakimś miłym słowem, prezentem. Ale też nie chodzi tutaj o materię. Chodzi o to, żebyście czuli się szanowani, potrzebni, kochani, moi drodzy. Tutaj ma ta osoba, która mnie ogląda, bardzo silny charakter. Ja widzę, że macie silny charakter. Jesteście, moi drodzy, na bardzo dobrej ścieżce życiowej. Tylko tak naprawdę, no tutaj trzeba dbać o siebie, o swoje zdrowie. Naprawdę ta osoba, która mnie ogląda, bardzo pracowita jest, bardzo dużo uczestniczy w życiu domowym, w życiu zawodowym i tak naprawdę tutaj dla niej jest bardzo dobra passa w życiu w tej chwili. Dobre zmiany.
Choć nie brakuje tutaj, jest troszkę takich osób, które zazdroszczą, ale tym się nie macie co przejmować. I też jeszcze ja bym tutaj powiedziała, moi drodzy, bo ja widziałam tutaj takie drobne króliczki, macie osobę, tutaj na przykład taki malutki, macie jakąś osobę, jedną, dwie, które są nieśmiałe bardzo i bardzo chciałyby Wam powiedzieć o swoim uczuciu. Ktoś Was darzy uczuciem, ktoś nieśmiały, dwie osoby, dwie, nawet trzy osoby. Jesteście bardzo atrakcyjną kobietą, atrakcyjnym mężczyzną. Ktoś da Was nieśmiały, nieśmiali ludzie, którzy nie chcą Wam powiedzieć o swoich uczuciach, a te uczucia mają względem Was. Także tutaj są takie ukrywane osoby, które mogą Was obserwować w życiu codziennym. No dobrze, kochani, także tu na pewno jest dużo Waszego zaangażowania, Waszej miłości wspólnej i tak naprawdę dobrego życia. Dobrze, zobaczmy, co mamy na spodzie czytania. Co mamy tutaj, moi drodzy? Ja bym powiedziała, że jeszcze ta osoba miała dosyć długą drogę, taką ciężką, ale w tej chwili już się wzniosła na dosyć wysoki szczyt, a będziecie szli jeszcze wyżej, bo ta wasza kariera nabiera tempa. Tutaj widać osobę bardzo zaangażowaną w swoje życie tak naprawdę, ale też może nie jesteście karierowiczami, ale macie talenty, o które musicie dbać i będziecie wspierać się, wznosić coraz wyżej, moi drodzy. Jeszcze może tutaj zobaczmy, czy coś jest. Drobne przeszkody, z którymi będziecie mieć do czynienia w tej chwili, drobne, drobniutkie przeszkody, bardzo szybko ominiecie. Także naprawdę ja myślę, że też niektóre osoby mogą dostać bardzo piękny prezent. Nie wiem, czy jeśli się zbliżają wasze urodziny, to może być skorpion, to może być strzelec, osoba spod tych znaków otrzyma albo jakiś piękny dekoracyjny łańcuszek, albo bransoletkę, coś, co jest takim sznureczkiem. Także tutaj, moi drodzy, otrzymacie piękny prezent niedługo.
No dobrze, kochani, tutaj tak ogólnie dzisiaj o życiu codziennym. Ja myślę, że nie ma takich powodów do zmartwień, ale na pewno myślcie o sobie i o swoim zdrowiu, bo mogą się trafić jakieś drobne potknięcia w zdrowiu, przeziębienia. Dbajcie o siebie i pamiętajcie o tym, żeby się wysypiać. No dobrze, kochani, to wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję, jeśli czytanie się podobało. Pozdrawiam serdecznie, do następnego czytania. Dziękuję.